Witajcie widzowie w trzecim odcinku z gry Strike Force Heroes Remastered. Idziemy do sklepu i spinujemy na samym starcie. Medyk? Gówno? Rzadkie gówno dla medyka! Wow! Stare gry wideo. To nie jest bardzo zabawne. Okej. A ja wam przypominam widzowie, czy bardziej informuję was, jeżeli chcecie następny odcinek, czyli czwarty odcinek z gry Strike Force Heroes, jak najszybciej jak się da, czyli o godzinie jedenastej trzydzieści, to pod tym filmem zostawicie dziesięć łapek w górę, to lecimy. Graliśmy sobie medykiem. Mmm, cycki. Cycki! Dobra. Ale tak na poważnie, a co tu masz ciekawego? A, jest od wszystkiego takie...
One with my weapon.
Takie se to jest, dobra. A może być Uzi, dobra. Ale tak ma wyposażone? A, bo to jest ogólne. Dobra, ty masz Digla, a ty masz Uzi.
One with my weapon.
I lecimy tobą. I dajemy ci super moc. Jej. Jit, misja. Normalna. Side opsy będę robił, jak mi się skończą misje. A, czekaj, bo się skończyły mi misje. Infection był ostatnią misją dostępną w kampanii. O, nie wierzę w to. O to dobra. Jak się skończyły nam te, to lecimy side'y. Ten zrobiony, to lecimy kolejnego side option. Musimy dograć, musimy kończyć grę. Sniper! Dobra, jesteś, leżysz. Podaj. Zabił mnie, a czekajcie, jeszcze sekundkę. Muszę, mi się wydaje, że ustawię hide jednak, nie wiem, tak ogólnie nie widzę potrzeby mieć maksymalnej rozdzielczości, jak grałem na jedynkę i dwójkę, ja nie chcę mieć takich lagów. Da się tu utopić? No tak widzę, nie bardzo da się tu utopić. No cóż. Przejmujemy komputer, komputer jest nasz. Pięknie. Leżysz. Czekaj, czekaj, czekaj. Broń ma odrzut. Broń ma odrzut. Dobra, jest. No wity. Wszystkie mam przejęte? Wszystkie są przejęte, wszystkie są nasze. Idę na dół zobaczyć. Nie przyjmują. Te komputery jakie dopracowane. Animacje mają, się pobiera dane jakieś.
Widzicie? Się kręci. Przejęli nam! Dobra, snajper dalej jest O P. A ja tego nie widziałem. On jest niewidzialny! Znaczy go widać, jest taki cień, ale go nie widać. Fajne. Czy to nie jest kompletnie niewidzialność, ale nie widać się. Kumacie. Leżysz. O, dzisiaj to rozłożyli ostro. Uleczył się ham. Dobra, nie ma ich. A ja te Uzi chcę przetestować. Czy tu mam Digla? Nie, tu mam Uzi. A, to Uzi takie typowo fatalne, okej. Jakby mi się skończyło... A, fajnie. Dobrze wiedzieć. Ło, to nie ma dystansu w ogóle. Pakie to ma do dupy zasięg. No dobra, takie typowe Uzi. Ono takie coś. No, na zabijanie snajperów. Idealne. Ale widzę, że pistolet mają chyba nieskończone ammo. Tak. Nieskończone ammo w pistoletach. Ja już nie widziałem. Pomarańczowy jest jak ta skrzynka. Dobra, jest. Lecimy dalej. Ślizg. Ślizg! <laughs> Uwielbiam. Dobra, snajper jest zbyt O P. Trzeba wymaksować sobie inną klasę. Nie ma tu? A tu jest coś do góry. Leżysz. Już z tyłu? Nie. Już tu? Ej, mi się wydaje, czy to mam stuprocentową celność, jak kucam. Kill to kill! Zabawne. No dobra. Mamy zaraz połowę punktów, a nie mamy żadnej... A, skrzynki żadnej mamy. Gdzie wy macie głowę? Za, za, za przeproszenie, gdzie wy macie łeb? Aha. Ciągle się mogę przystosować do tego, że przy... zmiana broni jest pod prawym przyciskiem myszy. A nie pod Q. A nie pod jeden, dwa. Dobra, trzeba, trzeba się po prostu przyzwyczaić. Ale kam. Już zabrał apteczkę. Dobra, trzeba przejąć resztę, resztę, resztę przejmujemy, dobra. Punkt A. Czuję się, jakbym grał w Battlefielda. Mo- Uwielbiałem tą misję przejmowania punktów w Battlefieldzie, więc...
Enemy is regenerating their health.
Fox. Mam ostatnie ammo? O, ostatnie. Ostatni. No more. O, lagi. To są takie typowo systemowe, widzę gry. Nie moje. Czyli gra jeszcze nie jest optymalizowana w stu procentach, jak widać dalej jest. Alfa, alfa dostęp do demo. Oby to nie było jak Liga Legend, czyli gra, która nigdy nie wyjdzie z alfy. A tak go w łeb. Nie, wcale nie mam. Ale asystę dostałem? Mam asystę?
Leżysz. Cudownie. Cudownie. Spadaj, ale mam zasięg. Nikogo nie ma. Musiałem sprawdzić. Dobra, leżysz. Chciałem w łeb strzelać, ale nie umiem strzelać po głowie. Dlatego trzeba po prostu zabijać. Pomogłem ci. A mi się dźwięk zbugował. Co to jest? Czemu ty się palisz na fioletowo? Zastarane, to z Tokio Ghoula uciekł. To nie spodziewałem się tego po tobie, że mi oglądał Tokio Ghoula za dużo. A ta misja jest żmudna. To największy minus tej misji, czyli trzeba długo czekać, czy zrobić. Level up! Ale eksplozja. Zabójstwa. Pięknie. Mamy trzeci level. Ciekawe, jaki jest maksymalny level w demo. Przeżyłem. Zabiłem. Będę ostrzeliwał w tył! Wsparcie! Te przeładowania są lekko takie cursed as fuck, ale dobra. Leży. Mamy trzy. Czyli znaczy mamy... Aha, trzy zones. To tak śmiesznie widzę działa, bo jeżeli mamy trzy punkty, to my nie dostajemy trzech punktów na sekundę, tylko dostajemy dwa punkty na trzy sekundy. Czy on go... <laughs> Czekajcie, czekajcie. Ja to jednak będę montował, bo ja to muszę zobaczyć. Czy on go steabagował? Dwa punkty na trzy sekundy. Czy on go steabagował? To się w C S robi, jak się kogoś zabija, ale tutaj, żeby bot takie coś zrobił? Jeśli on to zrobił, nie, ja to muszę zobaczyć. Nie widać mnie, ja jestem w skrzynce. Pierdolę, w skrzynce jestem. Nie, w wodzie jestem, dobra. A! O, tak! O kuźwa, się wbiłem w trzech! Czterech w sumie. Ale jest mission completed? Tak, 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 skończyłem misję, dziękuję. Victory. Cudownie. Ha! pięćdziesiąt dwa, co to jest za punkty? Ale jest pięknie. Jest cudownie aż. Jak to zero punktów? A ja nie rozumiem. Na jakiej podstawie?
Nie, nie, nie rozumiem. Ja nie rozumiem, na jakiej podstawie to się punkty dostaje w tej grze. Ale spoko. No bo zrobiłem misję, zabijałem, miałem kile, nie kumam. Przyjmowałem punkt. Ja nie rozumiem. <laughs> Nie, nie wiem, czy ja chcę rozumieć. Ja chcę coś dla tanka. Jakiś gadżet, no ale gadżety są drogie. Wszystko niech będzie rzadkie. Aha, nie mogę tak sobie pozwolić? No cóż. A to nie ma sensu, no dobra. A to niech będzie dla Assassin to jest sniper, tak? Assassin to jest sniper. A tanka coś. Primary. Tu dostajemy? Come on. Shotgun. Mamy shotguna. Pierwszego. Czyli dla mnie tank ma już większą wartość postaci. Dla mnie gwiazdek, ale zrobiłem misję, zrobiłem misję. Lecimy dalej, kolejną. Jeszcze będzie odcinek z maksowania misji na trzy gwiazdki. Jak najbardziej przedłużyć granie w tego. Jak najbardziej przedłużyć granie w Strike Force Heroes. Maksuj wszystko na trzy gwiazdki. Ło, ten tank taki se widzę jest. Jak się zmienia postacie niby? Change, a, change class. A, to tak działa. Medic. Medic, pokaż swoją siłę. Pa, idzie Big Giga Chad. Tak, seria jest zbugowana i mam nieskończone ammo. A tam pisał, że mam trzysta. Hmm. Zabić, zabijam. Kill to kill. Mi to pasuje. Dwa, dwa punkty. Nie, dwa znowu z jeden punkt na trzy sekundy. Jezu, to wolno mnie trwało. No dobra, no sam na trzech to takie trochę liche. Dajcie jednak inną klasę, dajcie mi tego gościa shotgunem. Ja tu muszę się przyzwyczaić, że jestem tankiem, że nie jestem zbyt potężny. To nie jest tank z jedynki. Przeładuj tego, digielka, przeładuj. O kuźwa. Taki digiel z C S A! Zero celności. Bo tam nie, no dobra, wyjdź do menu. Ja nie chcę drugi raz tej samej misji robić. No to jest przyjmowanie punktu tak samo, jakbym coś chciał innego. Co tu mamy? Feeds.
Party jest na lokalu. Aha, że można sobie w dwóch na jednym zagrać. Okej. A co to jest? A nie rozumiem, to są jakieś misje? Przynajmniej piętnaście flag w C T F. Aha, ale... A, bo my fitsów nie mamy w tym. Tego nie ma w demo. Okej. Właśnie miałem wytyfy trochę, czemu tego nie mam? No, dostałem coś. Znowu to samo. Przynajmniej dla tanka, który to może sobie zamontować. Co to robi? I takie seta jest. A ta misja co to? Deathmatch. O, to to może być. Aha, to, to, to tak od razu deathmatch. Okej. Dobra, strzelanie z Digla nie ma sensu. <laughs> Założyłem to już. Lecę po ciebie. Czekaj, czy mi się wydaje, czy to mogę robić combo broni? Trochę jak w Fortnite combo broni można robić. Ta. Spoko to jest. Przeładowane? Mogliby zmienić interfejs, bo jak widać białe na białym gówno widać. Nie ma, nie ma muzyki, nie wiem czemu. Ale dobra. Nie, spadłem! Idiota jestem. Różowy. Śmiesznie. Aha, dobra, kill to kill. Przynajmniej można być kill to killa. Jest jeden, czyli siedem trzy, siedem trzy. No i dupa. Zabił mnie. Był lepszy! Ale fajnie ten, fajna ikonka.
Enemy has Kevlar vests. Focus fire.
Dzięki za informację, mój przeciwniku. Czemu ja mam nakierowywanie na... Aha, że tak daleko nie strzelę. To jest tak zrobione. Okej. Ciekawe, że za dużo razy nikogo nie trafię.
Enemy team is in maximum overdrive.
Przeładowałeś? Przeładowałeś, no to super.
A, przeładowuj to! Użył pistoletu! On użył pistoletu! A I już nie jest takie głupie. To nie jest taki głupie A I. O Jezu. O jest. Ta celność! Uuu, ale headshot wleciał. Piękny. Dobra. Ja się muszę podszkolić grania w tą grę. Ale styl mi się wydaje, że to jest zbyt jasna gra. No nie mam takiej celności, taki dystans, człowieku. Daj mi spokój, ja nie wiem, gonisz. Dziękuję.
Enemy has Kevlar vests.
A teraz chodź tu.
Focus fire.
Leżysz. A dalej nie ma muzyki. Przeładowanie. Lecimy dalej. No przepraszam was, że w tej misji nie dowiemy się niczego o kampanii, ale... Czy jakąś właśnie zabrałem killa? Nie, już myślałem. Dobranoc. Piękny kill. Tu, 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 tu. Nie ma tu muzyki. Ale jest dźwięk wiatru. Dźwięk wody. Ogólnie S, S X, nie, nie wiem jak to się mówi, ale dopasowanie dźwięku jest nieprawidłowe, bo nie jesteśmy teraz w samolocie, a dźwięk leci z tej mapy z wodą i lasem.
Enemy team is in maximum overdrive.
Tego gdzieś się samolot rozbił. Ogólnie M V P żadnego nie mam, fajnie, ale mam wszystkie trzy gwiazdki. I te bonusy widzę, chyba nie działają. Mamy losowy, rzadki przedmiot. Dawajcie go. To jest zwykłe? O Boże, no byłem ale jest chyba najwięcej tutaj. Ale dostałem coś ciekawszego, czyli jakiś P M-ik. Z tarczą. Aj. P M z tarczą. To taka ciekawa broń. A ile leci niż nagranie? siedemnaście minut. No czyli w sumie mogę zakończyć nagranie.
Show me your wound.
No to może mieć M K. Ja to sobie dam M K. A, pisać, pistolet się nie dam. No czyli w skrócie można powiedzieć, widzowie, że już skończyliśmy prawdopodobnie. Chyba że... Chyba że trzeba to zrobić coś więcej? Prawdopodobnie nie. Fajnie, że dowiedzieliśmy się o tym, że jaki jest boss. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie, żebym robił maksowanie demo, to możemy tak zrobić, że napiszecie w komentarzu, jak wbijecie tyle łapek, ile byście chcieli, czyli w sumie ponad dziesięć najlepiej. Albo dziesięć łapek, no to lecimy w kolejnym odcinkiem. No to możemy maksować. Maksymalne levele albo maksymalny poziom misji gwiazdek. W ogóle fajna postać, co tu chodzi. Fajny typek, że go tu wybraliśmy. Na sam koniec zakręcimy sobie na Assassina, na, e, na Primary, a na drugą broń lecimy. Może coś dostaniemy, a może akurat dostanę nic.
Come on. Dostaliśmy Wektora? To jest Wektor? Wektor, ja to pamiętam z gier już. A mogę sprzedawać bronię. No to w sumie mogę sprzedać wszystkie melee broni, których nie użyję nigdy w życiu. Ponieważ nie lubię broni melee. Tego też sobie nie potrzebuję. To w sumie jeszcze raz można zakręcić. A, to nie tak mi jesteś, okej. To nie będzie medyk. Strippers zero. Aha, nie mogę. To al, lecimy. No, dostaliśmy lepszy przedmiot, lepszy wektor. Czyli w sumie śmiesznie, okej. W takim razie dziękuję za oglądanie, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Widzimy się w kole- prawdopodobnie w kolejnym odcinku na moim kanale. Piszcie, czy chcecie kolejny odcinek, czy go już nie chcecie. Mogę grać inne gry. Mam jeszcze remaster Zombotrona, na przykładu.